Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj ulokowałam się na łonie natury w bardzo pięknym otoczeniu. Krzaczki, ptaki śpiewają, za mną płynie potok. I chciałam dzisiaj Wam opowiedzieć trochę o niezwykłych właściwościach czosnków. Ale zanim przejdę do tematu, to chciałam Wam wszystkim bardzo, ale to bardzo serdecznie podziękować za okazałe wielkie serce w sprawie Krzysia odnośnie mojego apelu, aby ratować jego gospodarstwo. Odzew jest ogromny. Płyną każde formy wsparcia, za które naprawdę bardzo dziękuję. Pieniędzy przybywa, także wierzę, że ta suma zostanie uzbierana. Gdyby ktoś chciał większych, takich bliższych informacji, w opisie wystarczy kliknąć palcem w tytuł, pojawi się numer do Krzysia, będzie mój podany, można dopytać się. Będzie też link do filmu odnośnie apelu. Kto by chciał, może sobie zajrzeć, o co chodzi. Także tutaj bardzo, bardzo serdecznie Wam wszystkim dziękuję. No i proszę o kolejne wsparcie. Wierzę, że uda się, że naprawdę się uda. A odnośnie tematu, który chciałam tutaj dzisiaj poruszyć, będąc tutaj w Bieszczadach, tu rośnie dużo czosnku niedźwiedziego. Jest to niezwykła roślina o niezwykłych właściwościach. Co prawda ona jest częściowo pod ochroną, także jeżeli się na taki czosnek wybierzecie, to upewnijcie się, czy w danym regionie nie jest pod ochroną, bo może Was bardzo drogo ten czosnek niedźwiedzi kosztować. Rośnie on pospolicie w Bieszczadach, na Podlasiu, na takich ziemiach gliniasto-piaszczystych i w takich, można powiedzieć, krzakach, lasach, w terenach zacienionych. Nie lubi on słońca. Jego można również uprawiać w warunkach domowych, bo ja sobie też posadziłam w domu, tylko zrobiłam duży błąd, bo posadziłam go pod drzewkiem owocowym, ale do słońca niestety. No i muszę go przesadzić, bo on mi nie będzie tam rósł, bo musi mieć takie, musi być zacieniony, warunki musi mieć stworzone identyczne jak w naturalnych warunkach on rośnie, więc będę musiała gdzieś go tam przesadzić pod leszczyny i taki czosnek będę sobie uprawiać, bo on bardzo łatwo rośnie, rozkrzacza się jak można powiedzieć perz. On pojawia się dosyć szybko, bo już jak tylko zejdą śniegi, zaczyna puszczać swoje listki. Czosnek niedźwiedzi, dlaczego taka nazwa? Dlatego, że prawdopodobnie jest on przysmakiem niedźwiedzi. Jak one się budzą ze swojego snu zimowego, nie ma jeszcze pokarmu, a czosnek już jest, bo on bardzo szybko wychodzi i niedźwiedzie tym czosnkiem się żywią. Stąd właśnie nazwa czosnek niedźwiedzi.
Pozyskuje się liście, z tych liści można robić różnego rodzaju nalewki, używać jako przypraw suszony czosnek, jako przyprawy do mięs, do zup, do sałatek. Z surowego można robić pesto, można robić różne pasty do makaronów, są wyśmienite. Ja tutaj też będę robiła pesto. W następnym odcinku podam Wam przepis. I taki czosnek zbiera się od momentu, jak on zacznie wychodzić, do momentu, dopóki nie zakwitnie. On już zaczyna tutaj puszczać kwiaty. Tutaj jest pąk i to już jest ostatni czas, żeby ten czosnek zacząć, znaczy, żeby ten czosnek sobie pozyskać. Z tego względu, że jak kwiat zakwitnie, on robi się taki goryczkowy i będzie gorzkawy. Największe właściwości ma, dopóki ten kwiat nie zakwitnie, dopóki tego kwiatu nie wypuści, także to już jest ostatni, ostatni gwizdek. Walory jego są, jeżeli chodzi o smakowe, są bardzo wysokie, bo taki liść zerwany, on po przepołowieniu pachnie jak czosnek, smakuje jak czosnek, ale nie pozostawia takiego przykrego zapachu w ustach jak czosnek taki zwykły, bo jedząc taki zwykły czosnek, no niestety później musimy siedzieć w domu, bo jak pójdziemy do urzędu, to <laughs> możemy zostać, krótko mówiąc, wyproszeni, albo będziemy mieli cały urząd dla siebie. Ten nie zostawia żadnych takich przykrych zapachów. Robi się z niego różnego rodzaju nalewki zdrowotne. On ma właściwości takie, jeżeli gardło nas boli, jeżeli mamy jakieś stany zapalne, jakieś wirusowe, bardzo dobre właśnie są nalewki z czosnku niedźwiedziego. Podnosi on również naszą odporność. Tutaj jest kolejny czosnek, zwykły, tradycyjny. To jest akurat nie harnaś i ten czosnek ma, wiemy wszyscy, to jest tak jakby naturalny antybiotyk. I spożywa się go każdego dnia, powinno się spożywać. Jeżeli chcemy, aby później nie pozostawiał przykrego zapachu, można jego zmiażdżyć, przepuścić przez praskę i po zjedzeniu popić gorącą herbatą. Wtedy przykry zapach zostaje zabity i nie czuć nieświeżego oddechu po takim czosnku. Ma on również niezwykłe właściwości bakteriobójcze, działa na właśnie drogi górne oddechowe, wspomaga w walce, jeżeli jesteśmy przeziębieni, jeżeli biorą nas grypy, robi się różnego rodzaju nalewki, spożywa się na surowo ten czosnek, ale ten w przeciwieństwie do tego Spożywany w większych ilościach obciąża nam wątrobę. Niestety jest to bardzo cenny lek. Mówimy o nim antybiotyk naturalny, ma właściwości, ale niestety zawiera substancje, które w nadmiarze, jak jest spożywany, można spożywać go jeden ząbek dziennie, nie więcej, bo jeżeli będziemy spożywać codziennie 2-3 ząbki, to niestety nasza wątroba może ucierpieć na tym, dlatego gdyż ten czosnek właśnie obciąża wątrobę. Ten nie. Ten nie obciąża, jest, jak to powiedzieć, bezpieczny, można go jeść, nie przekroczy się jakiejś tam dawki, bo on tych związków obciążających wątrobę nie zawiera. Kolejnym takim produktem, który jest wart uwagi, jest czarny czosnek. To jest ten sam czosnek, tylko on przechodzi proces suszenia. Ten proces trwa dosyć długo, bo on tam kilkadziesiąt dni i teraz on jest poddawany temperaturze, obróbce i ten czosnek wygląda tak. On w środku jest czarny, galaretkowaty, w smaku nie czuć czosnku, ma taki specyficzny smak, ale jest zdecydowanie łagodniejszy od tego czosnku. Taki trochę przypomina suszoną śliwkę i nie pozostawia również przykrego zapachu. Jest on bezcenny dla naszego organizmu. Wspomaga walkę z nowotworami. Jest udowodnione badania, najnowsze badania naukowe dowiodły, że ten czosnek jest w stanie pomóc nam pokonać komórki nowotworowe. Oczywiście, jeżeli zaczniemy zażywać go odpowiednio wcześnie, można go profilaktycznie brać. On też łagodzi różnego rodzaju stany grypowe, uodparnia nasz organizm, także można sobie poczytać o tym czosnku, o jego niezwykłych właściwościach. A ten z kolei niedźwiedzi jest dodawany również do serów. Tutaj mam oscypek, do którego jest dodawany. Jest bunc, w którym również jest, on nadaje takiego charakterystycznego smaku, naprawdę takie jego walory są bardzo duże. Jak bunc, oscypek, to i żentyca obowiązkowo. Przepyszny napój. Jeżeli ktoś nie próbował, musicie to spróbować. To jest coś wspaniałego, również zdrowotne. Bardzo fajnie wpływa tutaj na naszą florę bakteryjną jelit. Ułatwia trawienie, także no, to powinno się pić. Aczkolwiek no, ja to piję tylko jak jestem tutaj.
Polecam, oczywiście polecam. No i tutaj jeszcze odnośnie czosnków. Ten czarny czosnek również mogą jeść dzieci, niedźwiedzi tak samo, bo on nie jest taki ciężkostrawny, nie obciąża właśnie tutaj naszej wątroby, a ten już dzieciom się nie podaje. Tam nie wiem od którego roku, bodajże od 7 czy 8 dopiero można gdzieś tam dzieciom czosnek podawać, a ten można już podawać wcześniej, bo nie jest on obciążający. Zaczęła kukać kukułka. Uwielbiam, jak kuka kukułka. No i zobaczcie, samo dobro na tacy. Wytwór własnych ludzkich rąk. Można sobie ewentualnie dozbierać coś, dokompletować i mamy naprawdę przysłowiowe zdrowie na talerzu. Nie trzeba gdzieś tam od razu lecieć, sięgać do apteki. Natura dała nam wszystko, co nam jest potrzebne do prawidłowego funkcjonowania, do wspomagania organizmu, do zaleczania takich łagodnych stanów. No oczywiście nieraz trzeba wybrać się do lekarza, aby zrobić jakieś tam kompleksowe badania, ale kochani, bliżej natury, przyjrzyjcie się tej naturze, zacznijcie się interesować, a naprawdę wielu problemów można uniknąć. Wyjść na łono natury, zwłaszcza teraz. Zobaczcie, jak jest pięknie. Te młode listeczki, które tutaj się zielenią, kwiaty, które kwitną obok, nawet ta woda, szum wody, jak to wszystko uspokaja, po prostu wyjść na łono natury, zapomnieć się na chwilę, przyjrzeć się temu wszystkiemu, co rośnie, zainteresować się tym i zagłębić się. Polecam, polecam Wam bardzo serdecznie. A na dzień dzisiejszy będę się z Wami żegnać. Życzę Wam dużo zdrowia, zdrowia z naturalnej apteki, którą mamy na wyciągnięcie ręki daną od Pana Boga. Uśmiechu i radości, radości z tego, co nas otacza, zadowolenia z takich bezcennych chwil na łonie natury i chęci, chęci wyjścia, zatrzymania się, spojrzenia troszeczkę przed siebie, obok siebie, pod nogi, zagłębienia się, co tak naprawdę my mamy, po czym my tak naprawdę chodzimy. Trzymajcie się, kochani. Do następnego.